Dzień dobry, live na temat oddechu w pierwszym okresie porodu. Jeszcze się połączę na Instagramie. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Jeszcze łączę się na Instagramie. Um, oddech w pierwszym. Okej. I tutaj. Dzień dobry, oddech w pierwszym okresie porodu, czyli live Oddychaj Mamo. Oddychaj Mamo. Jeszcze czekamy minutkę, aż się wszyscy zbiorą. Dajcie znać proszę na YouTubie, czy mnie widać, czy słychać tutaj na czacie. Jeszcze napiszę. W razie jakby nie było mnie widać i słychać. Dzień dobry, dzień dobry. Czekamy, aż się wszyscy zbiorą. Jeszcze minutę, dobra? Muszę sobie tak ustawić, żebym patrzyła w obie kamerki. Poczekajcie chwilę. Hmm.